Wszystkie i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynam. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i pochylenia głowy do przodu, do tyłu. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stop. Krążenia go w jedną stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, drugą stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, fantastycznie. Podnoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. I zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Bark do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na przemiennie jeden bark do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I oba barki do góry. Raz, dwa, trzy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba barki do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Zginamy sobie ręce W. Przed nami, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Teraz jakiś. Tu, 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 tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Rękę kładziemy sobie na drugie kolano. Dalej, żeby lepiej było widać tutaj. O, i taki ruch na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga ręka to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Obie ręce na kolana i łokieć do przodu w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To rękę trzymamy na kolanie, ona do tyłu i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i druga ręka i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, obie ręce przed sobą i raz, dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Łokieć do kolan i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi. Raz, dwa.

9 10 ręce z boku i przenosimy tułów lewo prawo i raz 2 3 4 5 6 7 8 9 10 fantuście teraz przenosimy ręce do przodu i odchylamy głowę do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, świetnie jedną nogę prostujemy w kolanie, druga zgięta w kolanie i to. Zgięto, tak podamy sobie na kolano i góra do. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć, jedną stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, drugą stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć wody i zmiana nogi, i góra do. raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, na bok raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewięć, dziesięć, w koło jedną stronę raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, drugą stronę raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć co so, Teraz będzie ćwiczenie na usprawnienie palców stóp. Eee, chciałbym, żebyście wiedzieli, że palce stóp mogą się dokładnie ruszać tak samo jak palce rąk. Pokazują to osoby, które no, nie mają rąk i grają na gitarze, czy na pianinie, czy tam na innych instrumentach. I teraz jak usprawnić? Na razie usprawnimy te palce rękoma, czyli zginamy nogę w kolanie i palec po palcu. Robimy sobie góra-dół, tak jakbyśmy ten Góra, dół, góra, dół, reszta jest nieruchoma, a góra, dół. Czyli tą ręką unieruchamiam pozostałe palce, tylko te malutki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi palce od tego malutkiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem, dziewięć, dziesięć. Środkowy palec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz ten drugi paluch, od no, dużego palucha, ten najbliższy palec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dzień, raz. Yy, duży palu, góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Spróbujemy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć, jedna noga przećwiczona, teraz druga noga. To samo, zaczynamy od tego malutkiego palucha. Raz, dwa. Osiem, dziewięć, dziesięć, drugi paluch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, środkowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Palec przy dużym polu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Góra, dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 7, 8, 9, 10. I na boki raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastyzi. U mnie już te paluszki malutkie w nodze cieplutkie zaczynały być. To jak czujesz, że tam krew kroży, napiszcie, jak uważasz, że też takie ciepło się zaczynają robić. <laughs> Pięta w pachwinę podpieramy się z tyłu, albo przesuwam się, oprzeć o ścianę, tak, albo podbieramy się z tyłu, albo opieramy się o ścianę, <laughs> pięta w pachwinę i sobie macham to do dwudziestu, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 20. 5, druga noga to samo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 20. obie nogi. I obie nogi robią to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Bardzo dobrze. Pytamy się zapięte. Prostujemy nogę w kolanie. Raz, dwa, trzy.

Dzisiaj powolutko wychodzimy z pozycji i głębokich wdechów. wdech Wdech. wydech, wdech, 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 i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie. na dzisiejszym rozruchu. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia. Dziękuję wszystkim za komentarze, za polubienia, za lajki, za serduszka, za diamenty, za subskrypcję. Dziękuję wszystkim za uwagę i do mojego zobaczenia jutro mniej więcej o tej samej porze. Miłego dnia wszystkim życzę.